Witam Państwa. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu sterownik do nawadniania firmy Rain Bird model ESP RZXe. Sterownik otrzymują Państwo w takim oto opakowaniu. Zawartość pudełeczka to sterowniczek, instrukcja, oczywiście również w języku polskim, zasilacz sieciowy, baterie wraz ze śrubkami do montażu sterownika. Sterownik oprócz załączonego w zestawie zasilacza sieciowego posiada również zasilanie bateryjne. Takie zasilanie bardzo ułatwia programowanie takiego sterowniczka, ponieważ nie jesteśmy uwiązani kablem i my sobie właśnie teraz z takiego zasilania skorzystamy. Jak Państwo widzą, sterownik nam ożył. Możemy teraz przejść do programowania funkcji sterownika. Po ustawieniu aktualnej daty i godziny przechodzimy do ustawienia poszczególnych sekcji, ich czasów nawadniania i trybów nawadniania. Ten oto klawisz służy nam do przejścia w menu ustawienia sekcji. Mamy tutaj teraz migającą, podświetloną cyferkę wskazującą na sekcję pierwszą. Ustawiać teraz będziemy sekcję pierwszą. Przechodzimy strzałeczką do ikony, która mówi nam o tym, przez jaki czas dana sekcja ma być otwarta, czyli nawadniana. Oczywiście tutaj sobie możemy ten czas zmienić, na przykład na 10 minut. Następnie przechodzimy do godziny, w której dana sekcja ma się nam otworzyć. Niech to będzie godzina druga. I następne otwarcie danej sekcji możemy sobie ustawić na godzinę czwartą. Mamy jeszcze do dyspozycji dwa miejsca, w których możemy ustawić otwarcie danej sekcji. Następnie przechodzimy do trybów nawadniania. Mamy tutaj teraz do wyboru tryb, w którym możemy ustawić, w który dzień tygodnia ma się załączyć dana sekcja. Czyli możemy ustawić sobie, że będzie to poniedziałek, czwartek i niedziela. Możemy oczywiście również zostawić Tak jak to teraz Państwo widzą, nawadnianie codziennie. Klawiszem plus przechodzimy do następnego trybu nawadniania. Tutaj widzimy ikonę 135, która świadczy nam o tym, że będą to dni nieparzyste tygodnia. Następne ustawienie to jest oczywiście ustawienie odwrotne. Będą to parzyste dni tygodnia. Tutaj w tym trybie możemy sobie ustawić nawadnianie co kilka dni, czyli możemy sobie wybrać częstotliwość nawadniania, czyli na przykład co 3 dni, no i oczywiście datę rozpoczęcia nawadniania. Oprócz tego, że możemy automatycznie ustawić nasz system nawadniania i dane sekcje oraz daty i czasy nawadniania, możemy również nasze sekcje nawadniania włączyć manualnie, czyli ręcznie. Do tego służy ten oto przycisk. Ta ikonka migająca świadczy o tym, że będziemy ustawiać teraz wszystkie sekcje naraz. Klawiszem Next strzałeczką przechodzimy do ustawienia minut, czyli czasu otwarcia się wszystkich sekcji, które mamy podłączone do sterownika. No i w tym momencie oto rozpoczęło się nam nawadnianie wszystkich sekcji na ustawiony przez nas czas. Możemy również ustawić pojedyncze sekcje, czyli niech to będzie sekcja numer 3. Strzałeczką przechodzimy do ustawiania czasu nawadniania. I w tym momencie oto sekcja numer 3 została włączona na 10 minut jako czas nawadniania. W sterowniku mamy również funkcję, która nazywa się regulacją sezonową. Za tą funkcję jest odpowiedzialny ten tutaj klawisz, który umożliwia nam regulację, sezonową regulację nawadniania, czyli możemy zwiększyć wszystkie nastawienia, które mamy obecnie zapisane, na przykład o 30%. Po co nam taka funkcja? No, mamy czasami okresy, w których jest duża susza. Nie musimy więc w takim okresie regulować i nastawiać wszystkich sekcji osobno. Możemy tutaj właśnie w ten sposób zwiększyć nawadnianie o 30% dla wszystkich ustawionych sekcji.
Guzik Auto służy do przejścia w automatyczne sterowanie, czyli to, co wcześniej ustawiliśmy, wszystkie sekcje, czasy nawadniania teraz zaczną pracować w trybie automatycznym, czyli tym przez nas ustawionym. Guzik Off powoduje wyłączenie całego nawadniania, wyłączenie całego systemu nawadniania. Oczywiście, gdy chcemy ponownie przejść do automatycznego systemu nawadniania, wciskamy klawisz Auto. Omówimy sobie teraz poszczególne wyjścia i sposób podłączenia akcesoriów oraz elektrozaworów do sterownika. Zaczynając od lewej strony, pod naklejeczką mamy wyjście na akcesoria. Podłączamy tutaj moduł Wi-Fi, który umożliwia nam sterowanie poprzez aplikację z telefonu bądź z tabletu niemal z każdego miejsca na świecie. Kolejne wyjście, tutaj podłączamy zasilanie naszego sterowniczka. Oczywiście zasilacz znajduje się w komplecie. Kolejne dwa wyjścia oznaczone Sense, podłączamy tutaj czujnik deszczu. Kolejne wyjście C jest to masa dla poszczególnych elektrozaworów. Literka M na tym oto tutaj wyjściu oznacza możliwość podłączenia głównego elektrozaworu master bądź ewentualnie przekaźnika, który będzie nam sterował pompą. No i wyjścia oznaczone cyferkami od 1 do 8 są to poszczególne elektrozawory, czyli strefy naszego nawadniania. Każdy z elektrozaworów posiada dwa przewody, czyli elektrozawór podłączamy pod wyjście oznaczone literką C jako masa. No i oczywiście po kolei w sekcję pierwszą następny elektrozawór, jedną żyłę podłączamy pod masę, wyjście C, drugą żyłę podłączamy do wyjścia oznaczonego cyferką numer 2. Również tak samo podłączamy zawór główny, czyli taki zabezpieczający bądź przekaźnik sterujący pompą. Jedną żyłę podłączamy tutaj pod wyjście oznaczone literką M, a drugie wyjście podłączamy pod wyjście oznaczone literką C, czyli naszą masę. Jeśli chodzi o opis akcesoriów czujnika deszczu, elektrozaworów, tym zajmiemy się w następnym filmie, także zachęcam do obejrzenia naszych wszystkich filmów związanych z nawadnianiem. Tam znajdą Państwo opis czujnika deszczu, sensora Wi-Fi, modułu Wi-Fi, możliwości tego modułu oraz możliwości aplikacji oraz znajdą Państwo opis dotyczący elektrozaworów.